Mamy kilka negatywnych skutków używania smartfona. Przedstawiłem wam właśnie. Można to kupić na Amazonie. To 36 lat. Kupiłem sam to, żeby zrobić to zdjęcie. To jest nocnik, który ma przymocowany stojak na tablet. Chodzi o to, żeby dziecko już jak jest małe, mogło korzystać z... Popatrzcie, rodzice, jaki fajny gadżet dla dziecka. Czy kiedy dziecko uczy się załatwić potrzeby fizjologiczne, jednocześnie może korzystać ze smartfona. Tu jest rozwiązanie waszego problemu. Wasze dziecko nie będzie traciło czasu w łazience, ponieważ może w tym czasie też korzystać z iPada. Wystarczy kupić ten zestaw i wasze dziecko będzie geniuszem, bo będzie się wtedy uczyło, bawiło. Oczywiście to zupełny nonsens, ponieważ wiek, w którym uczymy się załatwiać potrzeby fizjologiczne, korzystać z toalety, to zupełnie inny etap rozwoju mózgu niż etap rozwoju, kiedy jesteśmy w stanie odpowiedzialnie uczyć się korzystać ze smartfona.